And one egg now. The sweet, sweet treat. All I need is sugar cane. I'll make some cake. Cake.
Siemanko, ja jestem LeanBitFliks 002, a to jest pierwszy odcinek informacyjny, co będzie na kanale. Na kanale będę się przeważnie starał nagrywać Minecrafta i tak, szukam ekipy do założenia serwera typu Kwadratowa Masakra, jeśli ktoś to pamięta. Nazwa będzie miała Kwadratowa Przygoda. Tak. Trochę ściągam od Kwadratowej Masakry, no niestety, <laughs> nie mam pomysłu. Ale no dobra, jeśli jesteś no youtuberem, ja dopiero zaczynam tą przygodę. Jeśli ogarniasz Minecrafta, ogarniasz pluginy, to właśnie ciebie szukamy. A, i osoby, które mogę zaufać. Bo pierwszej lepszej osobie raczej nie zaufam, więc no. Będą jakieś tam testy. No, znaczy jakie testy, co ja... Nie wiem, co ja mówię, jest dosyć późno, bo męczyłem się nad intrem, które będzie na początku. Więc tak, jeśli jesteś zainteresowany grą w Minecrafta na serwerze Kwadratowa Przygoda, oczywiście będzie whitelista, to napisz do mnie prywatną wiadomość, podam Facebooka w opisie i no. I to ode mnie byłoby na tyle, więc trzymajcie się, cześć.